Z Zuzą zawsze fajnie się chodzi. Zuza, be Zuza będzie ze mną chodzić.
O, so sweet.
<laughs> Valorant podbił moje serce i nie chcę puścić. Gra jest naprawdę rewelacyjna. Mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie w nią grało, no i coraz więcej osób będzie ją oglądało. Przed wami jedna runda, którą ostatnio rozegraliśmy, a czy Zuza zgodziła się ze mną chodzić? To musicie obejrzeć cały odcinek. Życzę miłego oglądania.
Lecz teraz siły wystarczy mi za nas wszystkich.
Nigdy nie grałam w Lola. <laughs>
To czas zacząć.
Ja raz zagrałem i nie polecam.
Nie no, znaczy powiem tak, ja mam trzy i pół tysiąca godzin w Apexie. Em, bawię się w sporty w Apexie, ale na przykład takie gierki typu LOL nie dla mnie.
O, moba taka. No, to trzeba mieć dużą psychę, to
Na przykład
trzy i pół tysiąca godzin?
jeżeli chcesz grać do...
What the fuck? Ja myślałem, że moje osiemset to dużo.
tak, ja mam trzy i pół tysiąca godzin. Nie, ja mam trzy i pół tysiąca godzin, ja grałam w turniejach, kilka turniejów wygrałam.
Nice.
Czy wygraliście?
Nawet.
Mam pakę.
I teraz jestem w esporcie w Valorancie, przenieśliśmy się z Apexa, bo z Apexa się nie da wybić. Bo są Virtusy, nie Virtusy i w ogóle nie da się to wybić w ogóle.
A, tu będzie łatwo.
O, dobry flash. To...
Dobry flash, ale zmarnowany w sumie, nie?
Dobry flash, bo nas oślepił. <laughs>
Tworzyłam barierę.
Dawaj, Toniak, widziałeś, jak się bustnąłem?
Smokuję okno.
Side.
Za boksem jest. Po środku za boksem.
Nie.
Tu Umie się pilnować.
Omen minus sto cztery.
Obity.
Tu jest.
Zygzak.
Prosto w głowę.
Zygzak czysty.
Plecy, plecy macie.
Kibli przebiega.
Został jeden wróg.
Unieszkodliwiłam wroga.
Jest u mnie na side.
Idę, idę, idę od zygzaka. Czekam.
Nice.
Nice.
Trójka załatwiona.
Uhuhu, let's go! Szotujcie tabelę, bo to się szybko zmieni.
Wiem, co należy uczynić.
Grabartek nas kieruje.
Kieruję was, no kurde, jestem w końcu kierownikiem.
B.
Hmm. Co gramy? Full? Full, full w opór opcja?
Nie.
Wygrywamy po prostu.
W sumie, w sumie ja pójdę eko.
Ja lubię pistoletem grać w drugiej, bo potem mam broń normalną.
No, no, no.
No właśnie, kurde, ja też sobie zagram pistoletem.
Bo spe Spektra jest dobra, ale bardzo mało obrażeń robi.
No ja właśnie chyba wolę Ghosta niż Spektra, powiem szczerze. Albo Szeryfa, no to już. Szeryf jest spoko, tylko...
Boże, Szeryf to jak Wingman. Szeryf to jak Wingman.
Ale
<laughs>
No tak, ale...
tutaj jak braszowali.
Nieźle.
Ale czasem nie wchodzi.
No.
Jak Wingman. <laughs>
Przyzwyczajenie. Wielkie. O ty wredo, to jedna.
Ściana postawiona.
Za side'em jest.
Okej.
No jest tam i tam poszła ta.
Fleszuję. Uważajcie.
Jest za pół, y, tym kontenerem.
Jest tutaj na prawo, trzydzieści cztery. Dawajcie ich.
Omen tunele i Raze,
To była dobra walka.
Dwóch jeszcze.
Od C T jest jeden.
Raze tunele i
Okno.
Okno jeden jest Bartek, uważaj.
Widzę, widzę. Nie, nie widzę, ale słyszę.
Został jeden wróg.
Omen C T, Omen C T.
Ostatni C T, no.
C T.
Obity jest.
Masz go tutaj na...
Kończą nasi wrogowie.
Nice. Amunicja mi się skończyła.
Uhu!
A ja uciekałem z planta i z okna dostałem w łeb.
Gościu.
Dobrze, teraz mamy Phantom.
Tak jest! Let's go, Phantoms!
Dobra, Phantom czy Vandal?
Siema, już jestem Otrivim, witam ciebie bardzo serdecznie. Kurde, ta gra jest taka dobra!
Podstawowe pytanie, Phantom czy Vandal, Bartek?
Phantom?
Proste, że Phantom.
Ja, ja Phantom.
Ja też.
A ty kiedyś mówiłeś, że Vandal.
Kiedyś, widzisz.
Nie, no kurde.
Yy, lepszy Vandal, bo lepiej walnąć głowę jedną niż tyle.
Na...
Ale to też trzeba, wiesz, skillowe bardziej. Moi trudne jest też czasami. Lepszy feeling dla mnie jest z Phantomem po prostu.
Na trzy, no kurde, na, na blisko masz takie same obrażenia, nie?
Szybko. No tak.
A dużo łatwiej kontrolować Fantoma. No kurde, ten Vandal lata jak...
No.
Ja lubię ciężkie bronie, naprawdę.
Jak mój syn.
<laughs> Ja lubię ciężkie bronie akurat.
Może rotujemy na B? Tep, tepkiem?
Przez chwilę. Ja to idę.
Tepkiem?
Uwaga, robocik jedzie.
O kurwa, przepraszam.
Plecy macie chyba.
Chodź na B, Bartek.
Już wbijam powoli.
O kurde, stoi przy kontenerach.
Z nami idzie. Idę plantować. Plantuję.
Biegnę od longa. Tep, tep, tep. Ładnie. Czysto.
T P K macie dwóch.
Pewno dwóch.
Nie, to jak tam poza...
Nie, tam jeszcze jeden został chyba.
Jest, jest Omen.
Nie mam ładunków.
Na plancie jest, na plancie jest.
Został jeden wróg.
Uważaj.
Nice. Nice!
Grabartek nas kieruje. <laughs>
No już, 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 już Tazarek jest tuż, tuż, także wiesz, to jest chwilowe tylko. Chwilowe nieporozumienie. Błąd tabeli, błąd systemu.
Błąd systemu, ja nic nie gram jak zwykle.
Kewa nie kupiłeś? Nie, miałem kewa Xenti, tylko mnie zabili, no co ty. Znaczy, obili mi kewa, a ja się uleczyłem. Kupuję kewa, kupuję. Spokojnie.
Coveruje ktoś mnie? Szalonego robocika wyślę.
Ale je, oczywiście.
Podróż.
Szalony robocik i szalona, szalona Zuzanna.
Szalony robocik.
Zniszczmy ich!
Szalony robocik. <laughs>
Ja spuszuję Azultem.
Marshall jest.
Znikaj stąd! Mój jest gotowy.
Nice.
Tworzyłam barierę.
Dobra, plantuję szybko.
Long macie.
Leży.
Ostatnich dwóch było u mnie.
Spike podłożony.
Było.
Został jeden wróg.
Ostatni C T będzie.
Doskonale.
Nice.
Na to liczyłem!
Powiedzcie, że ktoś to nagrywał.
<laughs> Cześć Misia, witam ciebie, dzień doberek. O, ale fajnie. I to zobaczcie, że na y, plantowaniu mamy taki wynik.
No.
On ma ataku.
To co, może Ares?
No to chodź.
Of course, of course.
Żeby się nie przyzwyczaili za bardzo.
Oni hajsu nie mają.
To ja zamuruję tam i możesz plantować, Toniak, dobra?
Dobra.
Ostatnio stał z pompą na blisko, no uważajcie.
Widzę wroga. Ściana postawiona.
Na sajcie.
Pocznij.
Idę od zygzaka.
Został jeden wróg.
Zygzak czysty. Są od y, tego, od spawna.
Ostatni. Jest Heaven, minus sto osiemnaście nice.
Nice.
Kto jeszcze się tym jara? Tylko ja?
Cofnąłem sobie live i nie kupiłeś. Dobra, Xenti, no już nie bądź taki, kurde, no nie kupiłem, no.
Byś się przyznał, Bartek, a nie oszukujesz widzów, no.
Przyznaję się!
Czy ktoś chce Fantoma?
Nie, dzięki.
Ja mam.
A czy mogę ci kupić Vandala X? Możemy się zamienić, jak chcesz.
E, ja bym chciała operatora wziąć.
A operator?
Ej, zobaczcie, ile mamy kasy, no. Guys.
Okej.
Masz, wyrzuciłem.
Dzięki.
Fantoma.
W ataku pięć zero, nice.
Tak masz full praktycznie kasy? Nie, ty miałeś mało, okej.
No, w ataku pięć zero to naprawdę nice.
Tworzyłam barierę.
Kurde, jest tutaj z shotgunem po lewej, sto siedemnaście dostał Omen.
Okay. Nice.
Dobrze.
Ale.
Ultem nie załatwił w łazienkach.
Gdzie jest nasz spike?
Kto ma pakę?
Aha.
A, paka leży, okej.
W łazienkach macie pakę.
Spike leży.
Na kibelasach i tam macie Brimstone'a.
Te, tepnęli.
A, so close.
Jak to go nie trafię?
No nie, obok było.
Oj.
I Xenti dostanie bana. Będę ci to wypominać przez cały live. <laughs> Dobra, Xenti. Przepraszam, Xenti.
Leży.
O, wskrzesiła.
Ujawniam obszar.
Zostało trzydzieści sekund.
Nie wziąłem spajka.
Lotka błyskawicy.
Zejdźcie mi z drogi!
Zygzak, jeden, Jetka. Obita.
Czy jeden tam chyba? Nie, tam czekaj, nieważne. A na side jest
Został jeden gracz.
Za boksami.
minus osiemdziesiąt dziewięć.
Zostało dziesięć sekund. Został jeden wróg.
To jest random, to nieważne. Ugrał, widzisz.
Uhu!
Nice.
Nie poluj na łowcę.
Nice!
Au, moje uszy.
Kurde, właśnie ten mikrofon coś mam zasrany. Znaczy to połączenie. Wczoraj go ściszałem, ale za głośno jest, tak?
To co, może B?
No, był głośno, nie wiem, czy tak był zamierzony efekt, ale było
Nie, no nie wiem. A teraz jak mnie słychać tutaj?
strasznie głośno.
Tak? To...
No, to mogę ci ściszyć też, więc wiesz.
Nie, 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 no ja mam, wiesz...
Zuza, nie chcesz broni żadnej? Mogę ci kupić.
Ja również mogę kupić.
Ktoś czegoś potrzebuje?
Nie dzięki. Nie dzięki. Tak nic nie gram.
Patrzcie na to! Ulecz.
Dobra.
Uważaj, uważaj.
Puszują plecy.
Widzę wielu.
Trafiłam ją, ale nie zabiłam. What the hell.
Zaraz cię wskrzeszę, Zuza.
A i za, za sajtem jest.
Będzie bolało!
Dobra, muszę to zrobić.
Tworzyłam barierę.
Dzięki.
Został jeden wróg.
Gdzie do was? Ostatni jest na long. A jest tutaj.
Nice. Kurwa. siedem zero.
Nigdy w nas nie zwątpiłam.
Kurwa!
Tak trzymać!
Dobrze. Szybciej. Szy, szy, szybko idziemy.
No kurde, jakbyśmy <laughs> wygrali do zera, to byłby jakiś kurde... W Apexie jak graliśmy, to miałeś tak jakby mikrofon z Biedronki za pięć złotych.
O!
No mam źle ustawiony Ksent, wiesz, bo ja mam mikrofon podłączony do miksera i wyjściem z miksera podłączony do wyjścia mikrofonowego w drugim komputerze.
Nie dogonicie nas.
Ja, wiesz, dwukomputerowy setup to jest.
A Grabartek, jaki mikrofon polecasz?
No ja się bardzo cieszę, że przełączyłem się ogólnie na ten, ten X L R mikrofon. Ja miałem Blue Yeti, też było spoko, ale no teraz mam Rode PodMic i jestem, ale czy bardziej jestem z miksera zadowolony niż z mikrofonu, no.
Mam s...
To mikser to jest...
To dla ciebie.
Okej. Okay. Zygzak.
Wskrzesiłbym, ale nie mam czym.
Nie, luzik. Mówię, i tak nic nie wiem.
To zabij, żeby mieć ulta.
No to musiałbym dużo zabić, żeby naładować ulta. Zwłaszcza na sej.
Dużo zabij.
No siedmiu nie zabiję.
Siedem jest nasze.
No, trudno. To dwie kulki jeszcze.
sto dwanaście dostał Bartek.
Mam spajka.
Cofniesz może tutaj do mnie na B?
No dobra, to i tyle.
Nie wiem, czy w oknie nikogo nie ma, na midzie. Więc uważaj tam.
Mam leczonko jakby co. Ale wy wszyscy macie full. Ktoś biegnie, ktoś biegnie.
Mid jest. Dawaj, dawaj longiem szybciej trochę.
Wiem, wiem, ale tam... No właśnie.
Zostało trzydzieści sekund.
Postaw ścianę na longu.
Już mam na plecach, nie?
To na okno.
Ściana postawiona.
Pają.
Widzę wroga. Uwaga na głowę!
Spike podłożony.
C T jest jeszcze? Ojej, oj. Wiem.
Został jeden gracz.
Kurde, sto siedemnaście. Dzięki.
Został jeden wróg.
Ten ostatni ma minus sto dwanaście, jak coś.
No dalej, jedziemy!
Let's go!
Nice.
Let's go, let's go, let's go!
Ojej, myśleliście, że walka będzie wyrównana?
Musisz zabić pięciu i zjeść dwie kulki. Proste. No ki. Miałeś iść na lekcje chyba jakieś. <laughs>
Mam pieniądze.
A kurde. Ej, ale jestem dzisiaj taki happy. Ponad sto osób na Valorancie, no.
To dobrze.
Halo, panie Grabartku, jutro też pan będzie streamował? Będzie grał w ogóle?
Ja streamuję dzień w dzień o godzinie dziesiątej.
O której? O dziesiątej, u mnie dziewiąta. Padnę. Może jutro będę grał.
Ja jutro od dziesiątej, dzisiaj jeszcze o osiemnastej i w czwartek o siedemnastej, bo będzie Xbox Inside.
Nie, bo ja wracam, ja wracam o pierwszej w nocy, także...
Fajnie. Ale jak jest się młodą osobą, to można nie spać. Jak się już jest starszym panem, tak jak ja, to trzeba spać.
No ale nie śpię od wczoraj. W ogóle idę do pracy na dwunastą.
Portal.
Nie mam ładunku.
O kurwa.
Cię Grabartka zabijecie tutaj.
Na razie! Mój ult jest gotowy.
Dobrze, Toniak, pomściłeś, pomściłeś. Dałem ciałka troszkę. Bartłomiej, witam cię serdecznie, cześć, siemanko. Teraz nie kupiłeś ściany. Sandy!
A plecy u mnie.
Będą szli oknem.
<laughs> Żartuję, dzięki, dzięki. O, fajny kawałeczek.
Jeden C T, jeden okno będzie.
Nie zdążyłem wystrzelić.
Uuuu.
Jeden portal.
Milisekundy mi zabrakło.
Window and City.
Okno.
Siema Bartku, co cię ominęło? E, robi dużo, dużo, Rob,
Okno jest drugi.
Wyskoczył już.
dużo cię ominęło dobrego.
Chyba.
Został jeden wróg.
To on jest od C T.
A.
Tak.
Pilnujcie po prostu z tego planta.
Został jeden gracz.
Chuj. Play for time. No i wygrał.
Co będzie z Xbox? No, w czwartek jest prezentacja, czy konferencja, prezentacja Xboxa Inside. Mają pokazywać gry z Next Gena.
Właśnie dlatego jesteśmy drużyną.
Na pewno będzie, czy na pewno, ma być gameplay Assassin's Creed'a nowego. No i mają być różne inne fajne rzeczy.
Kiedy, Bartek?
W czwartek o siedemnastej.
Hm?
Może pokażą to swoje Halo na Next Gena. No, mają pokazywać gry na, na Xboxa Series X, nie?
Kurczę, ja to bym najchętniej już wygląd P S pięć poznał.
No ja też, ale Sony, widzisz, trzyma karty przy orderze. Nie wiesz, Sony ma jeszcze premierę The Last of Us i Ghost of Tsushima, nie? Oni nie chcą hypować mocno P S pięć, bo im nikt nie kupi już P S cztery.
Tak.
No tak, no.
A Microsoft najchętniej to by już zapomniał o tej generacji, nie?
Robocik jedzie na mida?
Randomie opuszczam cię, idę do swojego teamu. Przykro mi.
Ej, do mojego y, syna przyszedł kolega, to jest złamanie kwarantanny.
Mm.
Widzę wroga.
Nie, nie chwaliłam się tym.
<laughs> To już się pochwaliłem. Ale to sąsiad za ściany, także oni i tak się...
A W P okno.
Oni i tak się mieszają cały czas.
Snajper jest? Na oknie?
No jest, jest, jest. Ja ci mogę zamurować, nie?
Weź podsadź nas.
O nie! Kurde, tutaj na tym, na B S-ie, na, na paczce stoi.
Okej.
Na blisko, nie?
Za chwilę ulta mam.
Chyba mają tą rundę.
How about B?
Co ty gadasz? Widzisz to żyje?
No widzę, widzę.
A co powiesz na B? Dasz radę wycofać?
Ja zawsze dam radę.
No to dawajcie na B szybko.
A boję się, że nowy Assassin będzie kopią Odyssey. Ja się nie boję, bo nie grałem w Odyssey. <laughs> Nie no, wczoraj...
Dwóch tutaj było co najmniej.
Czekaj, zmutuję ich.
Trójka tutaj była.
Słyszałem...
Tam nikogo nie ma.
Na B? Na A.
Dawaj, dawaj.
Słyszałem, by się chwalili, że, na, że, że ma być tak, że nie trzeba będzie robić misji pobocznych, żeby wy, przejść główny wątek.
Zostało trzydzieści sekund.
To dla mnie jest wielki plus, bo ja bardzo nie lubię, jak trzeba przechodzić misje poboczne, żeby puścić wątek główny do przodu, kiedy nie masz ochoty robić misji pobocznych. No ale zobaczymy, zobaczymy. Mi się klimat skandynawski i wikingów bardzo podoba, a jak to będzie zrealizowane, no to wiesz, who knows, nie? Who knows, who knows.
Ale mnie schedzikował. Na C T.
Dobra, ja lecę, wrócę o osiemnastej.
Będzie bolało!
Rob, spoko, ale wrócę przez oskreską. Chodzi mi o to, żeby było trochę urozmaicenia.
Tam dalej mam.
Myślę, że będzie, Patryk.
Został jeden wróg.
Czysty strzał.
Ten nasz random nie jest zły.
Defuzuję.
Został jeden gracz.
Nice.
Aj.
Ale kurde, szkoda, no.
Z noża dostał?
On, szkoda, że on zginął, no.
Z noża, no.
On tyle go obił.
Trudno, mam i tak tyle hajsu.
No wiem, ale tak go obił mocno.
Ale go robiłem.
I know, I know. Przecież nic nie mówię, no tylko szkoda, że zginął.
No, miał operatora, ale nie, nie, nawet
dziesięć do zera. Te takie rundy jeszcze nie byliśmy na tej mapie.
No, dziesięć zero, kurde, masakra. Oni już tam chyba...
Ty, ale Tazor coś przegiął. Zobacz, dwadzieścia trzy kile Tazor.
no, dobry gracz, no co ty chcesz?
No, Tazor jest, kurde, przy wiadomo. Tylko mi najbardziej szkoda, że Tazor odjedzie, wiesz, w jakąś tam diament czy coś i nie będzie z kim grać.
No i nie będziemy mogli grać.
No. Będzie Smurfa musiał <laughs> robić.
Ale mogą puszować?
Mm. Na zygzaku siedzi.
sto pięć Sage.
Kurwa.
Za, za plantem jest.
Mam spajka.
Plecy chyba?
No są tam.
Hi.
No wiem, ale tam jest celowana jest, ten jest, nie?
Ilu? O, koleżanka, o, ona, herbata.
O właśnie ona. Pani herbata wcelowana, no.
A mniej więcej po której stronie jest?
No była za, za tym, za kontenerem.
Za site'em po lewej i po prawej Raze był.
Jest tam, obita mocno.
Mój ult jest gotowy. Prosto, patrzcie na to!
Leży.
Proch się obrócisz.
C będzie.
C T, C T, C T, C T, C T, T, Zuza! A!
Został jeden wróg.
Kurde, w
Ostatni C T.
C T ostatnie.
powietrzu mnie złapali, no.
No, widziałem właśnie.
Mam spajka.
Przepraszam, pomściłam cię.
Nie, no spoko, spoko.
Spajk podłożony.
Let's go, let's go!
Ostatnia runda przed zamianą.
jedenaście zero. jedenaście zero. No scam. jedenaście zero. Nie było czegoś takiego jeszcze chyba. Znaczy ja nie miałem nic takiego.
sto procent
No ja...
jedenaście zero.
Ja nawet chyba na nie rankedach nie miałem tak.
Nie no.
To musimy robić trzynaście zero.
Dziękuję za follow, Tatuś. Bartas, dzięki za followka.
No, zróbmy, zróbmy. E, Vex, jak będzie wolne miejsce, jak najbardziej. Jakąś kolejkę trzeba zrobić.
Flashuję.
Komitet kolejkowy. Kto da więcej? O, dokładnie.
Prawo jest chyba na blisko. Bo flashował tam.
A mnie denerwuje, jak się blokuje, no.
Może zrotujmy B. Nie.
No, ja bym zrotowała.
Tylko że mamy ten, pakę tam, nie? O, w łazience.
Poloła mam.
Zejdźcie mi z drogi!
O mój Boże święty telefon.
Nasz spajk leży.
Łazienki.
Ujujuj.
No, dużo jest tutaj na A, nie?
Jest takie, że nie mam full H P nawet.
Łazienki z ultem. sto trzydzieści sześć dostała Jet.
Tepnął.
Ściana postawiona. Musisz poćwiczyć. Mam gotowego.
Ładnie.
Powinni byli wykopać głębszy grób.
Gdzie?
Idę do łazienki z tobą. <laughs> Idę z tobą do łazienki. To dziewczyny chodzą razem do łazienki.
Flashuję. Oj, ale się odbiło bez sensu.
Zostało trzydzieści sekund.
O kurde.
Jest tu na prawo, na blisko.
Został jeden gracz.
Przeciwnik zabity.
O, jeszcze jeden.
No i nie będzie trzynaście zero.
<laughs>
Ale ładnie, kurde. Dobrze to było wszystko zrobione, no.
Zamiana stron.
Ach.
Jesteśmy tu, bo jesteśmy najlepsi.
Dobra, pora coś pozabijać.
Jesteśmy tu, bo jesteśmy najlepsi. To jest dobry tekst. Let's go! Dokładnie dwa metry odstępu w kolejce. <laughs> To dobre, to dobre. Nie no, kto da więcej donate'a, nie? No. <laughs> Ja wszystko robię dla pieniędzy. Moja żona mówi, że jestem dziwka.
Em, przepraszam, miałam telefon z pracy.
Okej.
O, telefon z pracy, nie lubię te...
Później,
Znaczy z pracy nowej, drugiej pracy.
Nie lubię. Nie lubię tele... Nie, wiem, nie lubię telefonów z pracy. Aż sprawdziłem swój telefon.
Nie, bo kurde ten, bo ja pracuję w ogóle w innym mieście, jadę dwie godziny, nie? Do pracy. I zadzwonili, że w końcu otworzyli firmę w moim mieście.
Uuu.
W końcu.
Wywalone.
No.
O, dwa robociki. Się spotkają.
A to jest, to jest.
Nie, Antoniak!
Bombką.
Jak mogłeś mnie tak zostawić?
Mam pakę. Mam pakę.
Jak mogłeś mnie tak zostawić?
Ja granat wyciągałem akurat, wiesz?
Nie wierzę.
Jak on wszedł.
Aaaa.
Tak zmisowałem.
Nie miałem broni w ręku.
Nie no, byliśmy we dwójkę i...
Tutaj.
A ja ją...
Spike podłożony.
Raz ją trafiłem. Dobra, dobra.
Został jeden gracz.
Dwóch masz long.
No, na C T, na C T też, czy na tym, na B S.
No to, no widzę. Widzę.
No i teraz, kurde, taki comeback tam zrobią?
Nie.
Aj.
Zwarzywiłem. No nie, no totalny bambul.
No wszyscy zwarzywiliśmy, dlatego przegraliśmy.
Ja na plecy, na plecy gościa nie zabiłem, on mnie zabił. Odwrócił się. Ani razu go nawet nie trafiłem, bo chciałem w głowę.
Czemu wszyscy idziemy B? Halo, halo. Idę na A.
Super gamerka, witam ciebie serdecznie, cześć. Odejdę z Zuzą. Nie.
D.
Poprosiłem Zuzę o chodzenie.
Nowy tytuł odcinka.
Kurde, mój chłopak będzie zazdrosny, bo siedzi na czacie.
Ja nie wiem, co moja żona na to, ale spoko.
Na longu są.
Ale tytuł odcinka dobry, nie? Poprosiłem Zuzę o chodzenie.
<laughs> Ale się trzęsie.
Dwóch na longu.
Jeden leży, jeszcze jeden.
sześćdziesiąt sześć.
Tepem ktoś przeszedł.
Gwiazdki zgodziła się?
<laughs> Dokładnie.
Ojej. <laughs>
<laughs> Wiecie, muszę chyba Tazor zatrudnić do wymyślania tytułów odcinków, nie? Dostaniesz trzydzieści procent zysku z reklam z YouTube'a, dobra?
Spike podłożony.
No, chyba to będzie tak bliskie dolara.
<laughs> Nie no, w tamtym miesiącu było dwieście czterdzieści złotych.
Kurde.
Został jeden gracz.
Ej, czuję, że się za bardzo rozluźniliśmy.
No, trochę, ale dobra, no. Ważne, że była zabawa.
A możesz to wygrać. Wierzę w ciebie. C T będzie i long.
No tam jest jeden.
Tutaj.
Nie ma tam nikogo.
No jest, przed chwilą widziałem karabin się wystawał.
Rush B Bartek.
Jest, faktycznie. <laughs>
Ważne, że jest zabawnie.
<clears throat> Wrzuć to na YouTube, że, że taki ładny mecz i daj taki tytuł.
Spójrzcie na mnie i wiedzcie, że jestem tuż obok.
Cześć.
Tylko ja nic nie grałem tu, nie?
Możemy jako zagrać jedno.
Dobra, ja się zgadzam z tym.
Takie eko do dwóch tysięcy. Tak?
No, możesz pistolet sobie kupić.
Takie eko do dwóch tysięcy. Pistolet po prostu kupię, ja nawet kawa nie kupuję, bo to bez sensu.
Ja sobie kewa kupię właśnie.
Chociaż w sumie tego za czterysta. Co ja zrobiłam?
O, kolega też wrócił broń, poszedł jako.
Oszczędzam.
Oni podbijają nam B cały czas.
No, cały czas B robią.
Na B są.
No. Wchodzę w tepa, wchodzę w tepa.
Podejrzewam, że trzeba będzie zrobić... Trzeba będzie zrobić trzech B, dwóch A.
No.
Są przy tepie na B.
Stosuję naszą taktykę.
Zbudowali sobie coś B.
Jednego wyciągnąłem za...
A, jeden leży. Został Omen jeszcze przy tepie.
Res. Wow, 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 wow.
Mogą rotować siłę.
Będzie bolało!
Czy idą do was?
Jaką rangą się szczycisz obecnie? Żelazo dwa! Jestem zaszczytnym nosicielem rangi Żelazo dwa!
Patrzysz okno?
Rotują. dziewięćdziesiąt procent pewien jestem.
Idę.
Na dziewięćdziesiąt procent pewny jestem.
Tak, jest co, żeby nie było na mnie.
Pytanie, czy można być...
Cicho, cicho. Nie tu.
Zostało trzydzieści sekund.
No, będą plantować.
Już chyba na sajdzie. Kibli.
Nie widzę ich od kibli.
Od Ghibli. To czekajcie, kurde.
Że jak pójdą B.
Spike podłożony.
Ale nas zrobili.
Ajajaj, a tu smoki fake.
Zrobili was! Kukuruku.
Został jeden wróg.
Chyba nie.
Nice.
Tozor, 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 zostań moim synem. <laughs>
Oszczędnie.
Oszczędnie.
O, eko.
Skąd mam Valoranta? Napisałem do Riot.
Punkt meczowy.
Już punkt meczowy?
O, powiem ci, że było dwanaście zero. dwanaście, nie, jedenaście jeden, sorry.
jedenaście zero. jedenaście zero chyba.
jedenaście jeden. Tak, to jedenaście
A, okej.
Kurczę.
zero, no.
Nie, jedenaście zero było na bank.
Tak, tak, tak. O, jedenaście jeden też było na pewno.
No było.
<laughs>
I jedenaście dwa też było. Ha? There you go.
I trzy też.
Ja chcę być twoim synem. Xenti, no co ty? Ja jestem złym tatą, oczy złym.
Jak to?
Odeprzyjmy!
Niemożliwe.
Nie no. Trochę się kłócę z Antkiem.
Kto wchodzi ze mną krowę?
Antek to już ostatnio już tak się po prostu... Uff, w ciężki wiek wchodzi. Zuza, patrzcie, jaka szalona Zuza!
Anda,
Patrzcie, co robi. Patrzcie, co, patrzcie, co robi.
To ja mam krowę. Ja mam krowę.
Je, biegnie z heavy tym.
<laughs>
Uleczę.
to była jedna osoba, ale zabiliście ją.
Ja będę za tobą chodził i cię leczył.
O, wow, wow. Jest.
Mam gotowego.
Dużo osób, za dużo.
Możesz mnie zrespić, Grabartek.
No dobra.
Dziękuję. Bo to jest tak ostatnio.
Tak zniechęci.
No dobra, jak chcesz. A, dostał mocno, sto czterdzieści.
Loa ma.
Został jeden wróg.
Nice. Kurwa,
Gdzie
No ja?
sto czterdzieści dostał, no co za niefart.
macie spajka?
sto czterdzieści.
No, a mnie z noża walnęła. No, to ładnie.
Ale gdzie ona była w ogóle? Na łazienkach?
Tu, tutaj, nie,
Tutaj była.
Ciężki syn.
tutaj.
Dobrze, Toniak, dobrze!
Brawo.
<laughs> Let's go!
Obrońcy wygrywają.
Ona ulta odpaliła.
trzynaście trzy.
Tak.
Tak, i ona mnie z ulta zabiła. Wszystko we mnie walnęła ultem na raz, dlatego mnie zabiła.
No. Ja tak